Nazywam się Luiza i mieszkam w Niemczech. Ta historia wydarzyła się, gdy miałam siedemnaście lat. Opiekowałam się dzieckiem przyjaciółki mojej mamy. To była pora snu dla dziecka, więc ułożyłam je do łóżeczka i wróciłam na dół, aby pooglądać telewizję. W pewnym momencie dziecko zaczęło płakać. Wstałam i poszłam do sypialni, żeby sprawdzić, co się z nim dzieje. Zauważyłam, że okno jest otwarte, choć byłam przekonana, że wcześniej było zamknięte. Bardzo mnie to zaniepokoiło i szczerze mówiąc, bałam się. Nic jednak nie mogłam zrobić, więc zamknęłam drzwi, zajęłam się dzieckiem i ułożyłam je z powrotem do snu. Gdy wychodziłam z pokoju, zdałam sobie sprawę, że na podłodze w rogu pokoju siedzi klaun. Było dość ciemno, więc nie widziałam zbyt wyraźnie, ale wyglądał, jakby miał uśmiech na twarzy, gdy wpatrywał się we mnie. Mimo wszystko wyglądał po prostu jak zabawka, więc już o tym nie myślałam. Wróciłam do oglądania telewizji, a zaledwie dziesięć do piętnastu minut później dziecko znów zaczęło płakać. Poszłam na górę i ponownie udałam się do sypialni, czując się niespokojna. Kiedy zobaczyłam, że okno znów jest otwarte, moje serce się zatrzymało. Byłam cała zalana zimnym potem, ale dalej próbowałam uspokoić płaczące dziecko. Tak bardzo chciałam zadzwonić do mojej mamy, ale zostawiłam telefon na fotelu w salonie. Kiedy podeszłam do drzwi sypialni, krzyknęłam z przerażenia. Klaun, który wcześniej siedział na podłodze w rogu pokoju, zniknął. Nigdy się tak nie bałam, a całe moje ciało aż trzęsło się z nerwów. Potem usłyszałam kroki, nierówne i dziwnie skaczące kroki. Wydawało mi się, że usłyszałam przerażający chichot, ale to nie ma znaczenia. Prawie straciłam tam rozum. Pobiegłam tak szybko, jak tylko mogłam, aby złapać telefon i zadzwonić na policję. Bełkocząc powiedziałam im, że klaun włamał się do domu, w którym opiekowałam się dzieckiem. Policjanci przybyli dziesięć minut później i sprawdzili cały dom, ale nie znaleźli klauna. Zadzwonili do mojej mamy i powiedzieli jej wszystko, a kilka godzin później wróciła ze swoją przyjaciółką. Do dziś nadal nie wiem, czy go znaleźli, ale mam nadzieję, że tak. I wciąż nie mogę spokojnie zasnąć, myśląc o tamtej nocy.